Zapewne widzieliście już, co się stało. Chodzi oczywiście o Queen of the Black. Dziewczyna się tnie, pocięła sobie ręce, szyję. Ja już z nią pisałem. To jest wołanie o pomoc. Po prostu o to, że tak jak przewidywałem, ten związek, który szybko się zaczął, tak samo się szybko skończył. Okazało się, że ten chłopak i jego była dziewczyna spodziewają się dziecka. Wczoraj była bardzo poważna kłótnia pomiędzy właśnie Queen of the Black i byłą dziewczyną tego chłopaka. No Queen of the Black sobie nie radzi z tym wszystkim. Powiem tak, ja starałem się pomóc, tłumaczyłem jej 2 tygodnie temu, 3 tygodnie temu, jak to się wszystko skończy. No ale ona ma 18 lat, ona wie wszystko najlepiej. No i znała chłopaka 5 dni, ale to oczywiście miłość jej życia i to już związek będzie wspaniały i nie przetłumaczysz jej. Pamiętacie, miesiąc temu, no ja wyciągnąłem rękę, chciałem jej pomóc, no ale ona postanowiła tam jechać, chodzić na imprezy z tym chłopakiem, bawić się i tak dalej. Tam wyjechała chyba do Trójmiasta. Patrząc teraz na to wszystko, że się rozpada związek 3-tygodniowy, a dziewczyna się tnie, no to z tą psychiką jest gorzej niż wszyscy myśleliśmy i tu trzeba naprawdę iść na odpowiednie leczenie. To jest bardzo ważny apel do was, bo teraz będzie bardzo głośno o tym w internecie. Do mnie bardzo dużo pisaliście. Bardzo ważna rzecz. Nie idźcie teraz na jej profil i nie zostawiajcie obserwacji, bo to ją tylko nakręca. Bo to jest złożony problem, nie? W sensie ona musi się wszystkim dzielić, każdą emocją z Instagram, z obserwatorami na Instagramie i to ją tylko napędza. Ona jednak potrzebuje detoksu od tego wszystkiego. Też uważam, że Prime MMA powinno dobrze przemyśleć, czy to jest odpowiedni moment, żeby ona walczyła. Tutaj zawiodła rodzina, dziewczyna jako, nie wiem, chyba 13-14-latka weszła w ten świat social mediów, otoczyła się złymi ludźmi, tam zaczęły wchodzić w to narkotyki, do tej pory ona ciągle pali, bierze jeszcze jakieś tam inne rzeczy, no i to wszystko potęguje. Ja chciałem pomóc, ale no nie jestem w stanie dotrzeć. Ma ona jakiegoś menadżera, nie wiem, co ten menadżer o tym myśli. Ja uważam, że tutaj potrzebna jest pomoc specjalisty, ale no jest dziewczyna dorosła. Nikt jej do tego nie zmusi, ona sama musi to zrozumieć. Tak, pamiętajmy, że jej zachowanie, to, że wrzuciła to na Instastory, że się pocięła i tam się krew lała, to już jest skasowane, dlatego nie wchodź, Instagram jej to usunął od razu i nad czym ubolewała w następnych story, ale nie wchodźcie tam, bo i tak już tam tego nie ma. O to właśnie chodzi, żeby tego nie nakręcać jeszcze bardziej. Ale takie właśnie wrzucanie, że się człowiek tnie, no to jest to okej, wołanie o pomoc, ale też zabieganie o uwagę.
I miejcie to z tyłu głowy. Queen of the Black jest podatna bardzo na uzależnienia. A w social mediach jednak my wszyscy w większym albo mniejszym stopniu jesteśmy jakoś uzależnieni od uwagi widza. Dlatego ta dziewczyna jest pełnoletnia, więc jej nie można nic na siłę, no ale ona sama powinna zrozumieć, że potrzebuje detoksu. Tylko że detoksu od social mediów, ale no ona też bardzo lubi zarabiać z social mediów i to się tak zapętla, zapętla, zapętla. Trzeba też pamiętać, że może tego nie widać na pierwszy rzut oka, bo ona się otacza bardzo wieloma ludźmi, ale czasem w życiu jest tak, że jesteś otoczony wieloma, wieloma ludźmi, masz wiele osób dookoła siebie, a tak naprawdę jesteś bardzo samotny. I podejrzewam, że tutaj też o to chodzi. Dlatego też ona wszystkim się dzieli na Instagramie i tak bardzo zabiega o uwagę widza, bo jest po prostu kurewsko samotna. Okej, wołanie o pomoc, zabieganie o uwagę widza, ale gdzieś tam kiedyś pod wpływem jakiejś substancji, gdzieś to nie wiem, czego ona tam używała, ale gdzieś ta żyletka się wbija odrobinę za głęboko i wtedy będzie naprawdę głośno. Ale cóż my możemy zrobić? Ma 18 lat. Nie wiem, co o tym myślą jej rodzice. Bardzo ciężka sytuacja. Z tego co wiem, to już ją ktoś tam zabrał do szpitala, już jest w tym szpitalu i ktoś tam przejął te jej social media i będzie informować. Z Julią przed chwilą, ona jest w Gdańsku, ale już po nią jedzie ojciec i zabierze ją do Warszawy. Więc się nie martwcie, sytuacja wydaje się być już pod kontrolą.